I dzień dobry, dzień dobry, we wtorek szesnastego stycznia. Zaczynamy takim widokiem na port w Cork, a tutaj przed nami to jest Agnieszka z Patryczkiem wysiadają, a tu przed nami jest obserwatorium, taki zamek pełniący obecnie rolę obserwatorium. No i można zwiedzać oczywiście i się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy. No i mamy ten zameczek z bliska. W remoncie chyba obecnie. I tutaj znowu jesteśmy z drugiej strony. To jest zameczek obserwatorium. Agnieszka tutaj skrobie, gdyż szuka kesza. Właściwie odpowiedzi na pytanie.
Ale nie mogę znaleźć.
A co do samego obserwatorium, to nie możemy dzisiaj je zwiedzać, gdyż jest zabukowane na full do godziny drugiej.
Na ring jest T V?
Yy, więc szkoły, po prostu szkoły dzisiaj. No, a gdyby kogoś interesowało, to bilety są po siedem euro, a za tego malucha trzy euro. Chciałem kupić, bo fajnie w środku. Byliśmy chyba tam dwa razy, no ale
Może przyjdziemy.
no może przyjdziemy za dwie godziny dopiero będziemy mogli tutaj wejść.
A jutro? Albo pojutrze?
No jutro to można zapytać, jak to zobaczymy. No i takie właśnie widoczki mamy teraz. A Agnieszka skrobie dalej. Tutaj sobie Agnieszka robi selfika z Patryczkiem, bo z tej strony chyba to zameczek obserwatorium najładniej wygląda.
Mamy.
A tutaj mamy odpływ. W tym miejscu zdaje się celtycki odkrywca. Polecam jego kanał na YouTubie. No też na Facebooku. W ogóle jest dostępny w mediach społecznościowych, widoczny. Celtycki odkrywca. Tutaj właśnie nieraz na swoich filmikach spacerował i wyszukiwał różne starodawne skarby. Jak jakieś cebuchy, jak jakieś inne rzeczy. Także bardzo interesujący kanał, polecam. No i my tutaj w poszukiwaniu keszy, tutaj Agnieszka już stokuje numer, trafiliśmy na taki mały zamek na murze.
Tyle razy tu byliśmy, a nigdy o tym nie wiedzieliśmy. To pokazał cash.
A po tym obserwatorium wyszukaliśmy taki, takie coś a la plac zabaw. Chyba ma być, bo w rekultywacji jest dopiero. W każdym razie z takimi zjeżdżalniami. Zobaczymy, jak to w praktyce zadziała. Patryś już oczywiście na największej. <laughs> No i wylądował. Dobrze, teraz zmiana zjeżdżalni. Uwaga. I hopa. <laughs> Super. I od nowa.
I kolejna zjeżdżalnia. Tutaj Patryczek nabija kilometrów i to po schodach. Także zaraz chyba padnie zmęczony. Albo i nie. A tak wygląda ten park właśnie. Tu jest kilka zjeżdżalni dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. O różnej wysokości, stopniu nachylenia i tak dalej. I uwaga na tą najwyższą zjeżdżalnię weszła Agnieszka. To jest taka długa zjeżdżalnia.
Uciekać! Uwaga!
Będziemy obserwować jej zjazd z bezpiecznej odległości.
Papa! Papa!
O proszę, jak telemarkiem wylądowała.
Nie, już dość. Aaaa! <laughs> Jest! Fajnie było? <laughs> Brawo!
My już powoli wracamy, tutaj mamy takie widoki. Tutaj pan na kajaku, a tam jakiś duży statek.
Na mnie.